Witam Was z tej strony Wróżka Basia i zapraszam Was na wróżbę na maj dwa tysiące dziewiętnasty dla zodiakalnych bliźniąt. Zobaczymy, co czeka zodiakalne bliźnięta w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku. Splocik słoneczny. Splot słoneczny. Popracujcie nad splotem słonecznym, nad dolnymi, o, e, ogólnie nad dolnymi czakrami. Gdzieś tam u Was e, pojawią się różne zmartwienia, smutki. Mm, warto właśnie u Was ćwiczyć pozytywne myślenie w tym maju. Troszeczkę, troszeczkę pieniędzy może Wam w tym maju uciec lub nie. To jest zależne od Waszej uwagi. Możecie być niestety oszukani, ale jeżeli zachowacie swoją uważność, te pieniądze przy Was zostaną. I ym, to też może być y, głównym Waszym gdzieś tam zmartwieniem, więc zobaczcie, czy, czy wśród Waszych znajomych, y, niekoniecznie Waszych znajomych, y, y, patrzcie, jak wydajecie pieniądze, czy czasem osoba wydaje Wam poprawną resztę, y, czy wynajmujecie dom i czy tam jest wszystko w porządku, czy też jakieś różne wyjazdy. Tutaj może być oszustwo, ale jeśli zachowacie tą swoją uważność, będziecie w stanie za- zachować swoje pieniądze, zachować spokój umysłu. I to jest tylko taka, taka jedna moja uwaga. Zobaczmy, co tam... Tak, czytajcie, czytajcie uważnie dokumenty. No, widocznie ten maj ma być takim pewnym sprawdzianem, ale jak się dobrze wykształcicie, to ta mądrość będzie nawet procentowała u Was w przyszłości. Będzie lepiej Wam się działo, nie w tym miesiącu, ale za, za parę miesięcy ta wiedza, którą teraz się uczycie, zaprocentuje Wam. I co? I dziękuję za uwagę i zapraszam na następne wróżby.